Cześć, z tej strony Sebastian i witam Was na kolejnej wycieczce. Dzisiaj jesteśmy w Sudetach w Wałbrzychu i ruszamy na dwudniową wycieczkę przez Góry Wałbrzyskie i następnie przez Góry Sowie. Przed nami około 60 km wędrówki, także zostańcie z nami, zapraszamy. Pierwszy dzień wycieczki rozpoczynamy w Wałbrzychu i przed nami około 25 km wędrówki przez Góry Wałbrzyskie. Zobaczymy tu wiele ciekawych miejsc, wejdziemy na kilka górskich szczytów. Niektóre z nich należą do korony gór Polski, także sporo atrakcji dzisiaj przed nami i zapraszam na pierwszy dzień wycieczki. Rozpoczynamy pierwszy dzień wędrówki przez Góry Wałbrzyskie. Ruszamy na żółty szlak turystyczny, który zaprowadzi nas na ruiny zamku Nowy Dwór. A na dobry początek, żeby dać nogom trochę się rozruszać, podchodzimy żółtym szlakiem turystycznym na szczyt Zamkowej Góry nad Wałbrzychem, na której znajdują się ruiny średniowiecznego zamku. Tutaj nam żółty szlak odbija na Zamkową Górę. No to co, podejście tam na szczyt i za sekundkę widzimy się już na zamku. Zostawiamy za sobą ruiny zamku i ruszamy w dalszą drogę już powolutku w stronę Borowej. Tutaj przed nami przełęcz Kozia. Tam właśnie udajemy się teraz żółtym szlakiem. Podejdziemy na Borową, ale zanim tam jeszcze wejdziemy, ruszymy na szczyt, który leży po drugiej stronie Przełęczy Koziej i jest to Wołowiec.
Tam, niedaleko Wołowca, znajduje się ponoć naprawdę fajnie wysunięty punkt widokowy, z którego świetnie widać Wałbrzych. My jesteśmy już na Przełęczy Koziej na wysokości 653 metry nad poziomem morza. I tutaj właśnie mamy skrzyżowanie szlaków. Tutaj mamy szlak czarny przychodzący na Przełęcz Kozią z Jedliny Zdrój. W tą stronę odchodzi szlak na szczyt Korony Gór Polski na Borową. A my jeszcze wybierzemy się tutaj na niebieski szlak, który zaprowadzi nas na Wołowiec. Zostawiamy zatem za sobą Przełęcz Kozią. Wchodzimy na Kozioł i zaraz za nim znajduje się Wołowiec. Kozioł wznosi się na wysokość 774 metry nad poziomem morza, a Wołowiec jest od niego o całe 2 metry wyższy. Także ruszamy dalej, tym razem już na niebieskim szlaku i ciśniemy do szczytu. Mamy jakieś 800 metrów. Szybkie uzupełnienie cukru na trasie, kilka żelków owocowych wjeżdża, żeby mieć siłę ruszać w dalszą drogę. No to co, ino roz, cukier na szlaku. Rzecz jak najbardziej potrzebna. Oba szczyty zaliczone. Ruszamy zatem w dalszą drogę. Teraz przed nami mały Wołowiec i ruszamy na poszukiwania platformy widokowej na Wałbrzych. No i jest platforma widokowa na Wałbrzych. No, zobaczymy, jak tam wejść teraz. Tutaj, jeżeli tam nie będzie żadnego wejścia, wejdziemy po skałach. No to co, idziemy pooglądać fajne widoki na Wałbrzych? Pewnie, że idziemy. Także widzimy się na platformie.
Dla takich widoków warto przyjechać w Góry Wałbrzyskie. Platforma widokowa zapewnia świetne widoki na miasto Wałbrzych i otaczające go góry. Także warto odbić na chwilę ze szlaku prowadzącego na Borową, aby przejść tutaj na tą platformę i przy okazji dowiedzieć się co nieco o dawnym znajdującym się tu kamieniołomie. Czas zostawić za sobą platformę widokową i idziemy dalej już na Borową. Podczas tej wycieczki rozpoczniemy nowy projekt i będzie to zdobywanie odznaki Znam Góry Sowie. Aby zdobyć tę odznakę, należy odwiedzić ponad 40 najciekawszych miejsc pod względem turystycznych w Górach Sowich. I właśnie dzisiaj rozpoczynamy zdobywanie tej odznaki. Wchodzimy na łączony szlak czerwono-niebiesko-żółty, który zaprowadzi nas na Borową, na szczyt, który należy do korony gór Polski i jest zaliczany jako najwyższy szczyt Gór Wałbrzyskich. Do szczytu 35 minut drogi. Pokażemy Wam, jak wygląda podejście, jak wygląda słynna nowa wieża widokowa na Borowej i ciekawe, czy uda znaleźć nam się na szczycie pieczątkę, która lubi sobie zwykle z tego szczytu zniknąć. A później ruszamy już w dalszą drogę w stronę Walimia. Docieramy na przełęcz pod Borową. Tutaj drogowskaz do wieży widokowej i drogowskazy, które kierują nas na szlak grzbietowy. Jesteśmy już na rozdrożu. Tutaj czerwony szlak odbija. O tutaj, pod tą stromą górkę będzie trzeba podejść. Można jeszcze obejść to niebieskim szlakiem, ale droga jest nieco dłuższa. No, nie ma co. Miało być ostro, będzie ostro. Podchodzimy czerwonym szlakiem. Prawdopodobnie jest to szlak grzbietowy i idziemy na Borową. Docieramy już do Borowej. Chodźmy zatem zobaczyć, co czeka na nas na szczycie.
Widoków z wieży niestety nie będzie. Wieje, chmury. Nie tym razem. Możecie zobaczyć piękne widoki z Borowej na naszym blogu. Na razie jeszcze chwilę tutaj postoimy. Na razie jeszcze można chwilę spędzić na wieży. Później czas ruszać w dalszą drogę do Jedliny i w stronę Walimia. Pogoda dzisiaj nie zachęca do wędrówek. No nic, chwila przerwy i ruszamy w dalszą drogę. Opuszczamy już szczyt Borowej. Pieczątki niestety na szczycie nie było, widoków też nie. No, ruszamy w dalszą drogę w stronę Jedliny. Przed nami jeszcze kilkanaście kilometrów dzisiaj do pokonania, a już praktycznie 12, więc mamy dosyć mało czasu, ale jeszcze przejdziemy przez kilka szczytów. Teraz kierujemy się na ptasie rozdroże i ruszamy zielonym szlakiem na Jałowiec i Jedliniec. Jestem już w gminie Głuszyce. Na zielonym szlaku turystycznym minąłem właśnie mały Jałowiec, przede mną szczyt Jałowca, a na drzewie znalazłem znak mówiący, że wkraczam na strefę MTB Głuszyce, co oznacza prawdopodobnie, że możecie tutaj pojeździć na rowerach. Sprawdzimy później, czy są tu jakieś fajne, ciekawe szlaki, a na razie czeka nas podejście na Jałowiec i dalej ruszamy już w stronę Jedliny. Podejście na kolejny szczyt Jedliniec, a już za Jedlińcem będziemy powolutku wchodzić do Jedliny Zdrój, gdzie jeżeli będziecie mieli ochotę, to możecie zakończyć tutaj całą właśnie tą wycieczkę i wrócić pociągiem z powrotem do domu. Ale my tam dzisiaj nie kończymy, tylko idziemy dalej do wsi Walim, gdzie mamy dzisiaj nocleg. Przy okazji, zbliżając się do Walimia, rozpoczniemy zwiedzanie miejsc, które są wyznaczone w projekcie Znam Góry Sowie, żeby dostać już pierwszą z trzech dostępnych w tym projekcie odznak.
Pora opuścić szczyt Jałowca, ruszamy dalej do Jedliny. A na Jałowcu niespodzianka, spotkałem naszych czytelników naszego bloga górskim szlakiem.pl. Zrobiliśmy sobie wspólne zdjęcie, serdecznie pozdrawiam ze szlaku. I koncert na rogu był naprawdę fantastyczny. Usłyszeć coś takiego w górach to naprawdę skarb. Jeszcze raz serdeczne pozdrowienia i do zobaczenia jeszcze raz na szlaku. Pora ruszyć w dalszą drogę. Kolejny cel Jedlina. Tutaj przy szlaku zaczynają się pojawiać takie ciekawostki. Czy to są pozostałości kompleksu Riese? Chyba tak, bo co innego można znaleźć w górach wałbrzyskich, w Sudetach, jak nie pozostałości kompleksu Riese. Kompleks Riese to jest miejsce, które naprawdę warto odwiedzić, będąc w okolicach Walimia i Wałbrzycha. Kompleksy Riese były drążone w Sudetach. Kolejny taki kompleks zlokalizowany jest na zboczach Włodarza i były to kopane przez ludzi więzionych przez hitlerowców podczas II wojny światowej. Miały one ukryć kilkusettysięczną armię hitlerowców pod Sudetami. Kompleks ten nigdy nie został zakończony, a pozostałości tego kompleksu możecie zwiedzać i w okolicach Walimia, i właśnie w okolicach Włodarza. Miejsce ponure, wiele osób tutaj zginęło, zostało zamęczonych podczas katorżniczej pracy. A tak oto prezentuje się mapka projektu Znam Góry Sowie i jesteśmy tutaj właśnie w okolicach Walimia i mamy do odwiedzenia kompleks Włodarz i szczyt Włodarza. Później jeszcze przejdziemy na sztolnie walimskie, czyli numerek 8 i zejdziemy do rzeczki, zostawimy swoje graty i pójdziemy jeszcze zobaczyć Szyprówkę, kościół Matki Boskiej Śnieżnej i kompleks Osówka. Taką mapkę możecie sobie wydrukować w internecie, zabrać ze sobą i zacząć zwiedzanie Gór Sowich. To już zostawimy na dzień jutrzejszy. Dzisiaj na razie wchodzimy jeszcze na Włodarz i kończymy naszą wycieczkę w Walimiu. I jesteśmy. Udało się przejść całe góry wałbrzyskie.
Wchodzimy do Parku Krajobrazowego Gór Sowich. Przed nami drugi etap dzisiejszej wycieczki. Co fajnego możecie tutaj zobaczyć? Możecie zobaczyć Pałac Jedlinka, Sztolnie Walimskie, wieżę widokową na Kalenicy, która znajduje się po drugiej stronie Przełęczy Jugowskiej, Górę Parkową w Bielawie, wieżę widokową na Wielkiej Sowie, kompleks Włodarz, tajemnicze miasto Osówka, czy nawet zamek Grodno, no i wiele, wiele innych ciekawych miejsc. Wielka Sowa zalicza się również do korony gór Polski, więc jeżeli będziecie chcieli przejść taką samą trasę jak ja dzisiaj, to zdobędziecie aż dwa szczyty. Także ruszamy dalej, wchodzimy do Parku Krajobrazowego Gór Sowich i zobaczymy, jakie atrakcje tutaj na nas czekają. Rozdroże pod Stróżową Górą, 638 metrów nad poziomem morza. Odbijamy dalej tutaj w prawo na czerwony szlak, a potem wejdziemy na zielony, który zaprowadzi nas już na kompleks Włodarz, 55 minut. Do Wielkiej Sowy stąd jest 3 godziny i 30 minut. Zbliżamy się powoli do Przełęczy Marcowej i trzeba będzie podjąć decyzję, czy wchodzimy na szczyt Walimia i ruszamy dalej prosto, wchodzimy prosto na rzeczki, czy wchodzimy na szczyt. Wracamy jeszcze zobaczyć sztolnię. Dlaczego teraz trzeba podjąć decyzję? Widoków praktycznie na szlaku nie ma. Jest ogromna, wielka mgła albo chmura. Później może być dosyć trudno znaleźć drogę. No zobaczymy, jeszcze mamy kawałek, jeszcze jest trochę czasu do zachodu słońca, jest w sumie jeszcze niecałe półtorej godziny, także pomyślimy, zobaczymy. No, decyzję podejmiemy już na przełęczy. 5 minut przerwy w wiatce turystycznej na przełęczy Marcowej. Z jednej strony zamknięta folią, więc można tutaj spokojnie się przespać, jeżeli jest taka potrzeba. No ale my tutaj spać nie będziemy. Chwila odpoczynku, szybko wsuniemy coś słodkiego i lecimy dalej. Decyzja w takim razie podjęta. Wchodzimy na szczyt na wysokość 811 metrów nad poziomem morza. Nie jest to jakieś długie podejście, więc powinniśmy się szybko z tym uwinąć. Wrócimy po własnych śladach, jeszcze zejdziemy zobaczyć sztolnie walimskie i wchodzimy już do wsi Walim. I tam poszukamy sobie czegoś do jedzenia, oby jakiś sklep jeszcze był dzisiaj otwarty, bo głód jak u wilka. I obyśmy żadnego na drodze dzisiaj nie spotkali.
I udało się wejść na Włodarza na wysokość 811 metrów nad poziomem morza. Tym sposobem otwieramy projekt Znam Góry Sowie. Pierwszy punkt zaliczony, przed nami ponad jeszcze 40 takich punktów w Górach Sowich. Ile nam to zajmie, nie mamy pojęcia. Mamy nadzieję, że zdobędziemy wszystkie jak najszybciej. Ruszamy zatem w dalszą drogę i schodzimy już do wsi Walim. Tam poszukamy sobie czegoś do jedzenia i idziemy do rzeczki, do agroturystyki. Jestem już w agroturystyce, mała sowa w rzeczce. Tutaj przychodzi zatem pora na zakończenie naszej dzisiejszej wycieczki. Za nami około 27 km, które przeszliśmy z Wałbrzycha przez Góry Wałbrzyskie. Odwiedziliśmy Borową, odwiedziliśmy jeszcze wiele innych ciekawych miejsc. Teraz przychodzi czas w końcu na odpoczynek, przychodzi czas, żeby nabrać sił przed jutrzejszą wędrówką, a jutro ruszamy dalej i przechodzimy przez całe góry Sowie. Także zapraszamy Cię do następnego odcinka i do zobaczenia na następnej wycieczce. Cześć! Do zobaczenia na szlaku.